Czyli nie dość, że wiedzą, czego chcą, to jeszcze wiedzą, od kogo tego chcą, skoro sami będą inicjowali ten kontakt. Teraz tak, kilka takich statystyk bieżących. To są statystyki głównie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale one będą pokazywały obecne trendy. Słuchajcie, pierwsza podstawowa sprawa. osiemdziesiąt trzy procent kontaktów B dwa B inicjowanych jest obecnie przez osoby zainteresowane, czyli przez te firmy, które potencjalnie chciałyby coś kupić. Czyli odpadają nam takie bardziej aktywne formy, formy promocji, jakieś tam telefony, mailingi, tego typu rzeczy, dlatego, że większość z tych osób sama zdecyduje, do jakiego wykonawcy pójdzie. Oni wiedzą, czego chcą. To nie jest klient, który się zastanawia, czy but taki, czy but taki. Oni są już sprecyzowani, tak? Czyli nie dość, że wiedzą, czego chcą, to jeszcze wiedzą, od kogo tego chcą, skoro sami będą inicjowali ten kontakt. Kolejna sprawa, to będzie zależało oczywiście teraz od budżetów i wielkości danych, danych kontrahentów, ale w swoim polu możliwości większość z nich, bo tak mniej więcej siedemdziesiąt pięć procent, będzie wybierało topowe marki, topowych usługodawców, tak żeby mieć w miarę gwarancję jakości, w miarę pewność tego, co tutaj się pojawia. I jak sobie na to patrzymy i weźmiemy sobie jeszcze to, to, o czym mówiłem chwilę temu, że ten klient musi się wyedukować, no to nagle się okazuje, że większość roboty robi strona internetowa i wszystko, co dookoła niej, bo pamiętajcie, strona internetowa to jest fundament, to jest to, na czym budujecie resztę, wszystkie media społecznościowe, wszystkie elementy, które tworzycie, one zwyczajnie w świecie muszą ostatecznie no być jak Rzym, tak? Wszystkie drogi muszą prowadzą do Rzymu, wszystkie drogi muszą prowadzić na stronę internetową, bo to jest wasze medium i tam macie największe możliwości.